Siemanko, widzimy się w fasoli dalej po raz kolejny. I tak, tylko że w tym razem z innego miejsca. Widzimy się tak jakby w dole. Zawsze nagrywałem początek na górze. Tutaj już to fajnie teraz wygląda. Krzaki się bujne zrobiły, takie grube. Jest całkiem przyzwoicie. Podoba mi się to, tylko nie podoba mi się ten chwast. I dzisiaj właśnie wykonuję zabieg od chwastu. Zobaczcie, tu są takie momenty. Tutaj, gdzie na przykład miejscowo nie było doglebowo dobrze opryskane, to jest już masakra, nie? Tutaj też powyskakiwał taki już większy, zagłusza tą fasolę. Tutaj dzisiaj właśnie zabieg od niego wykonuję. Zobaczymy, czy to wszystko podziała. Te duże i tak przyjdę któregoś dnia i powyrywam. Teraz nie było możliwości, bo deszcze padały cały czas. Ale po tej odżywce i deszczu fasola, kurczę, piękna. Podoba mi się. Nie ma co narzekać. Jeszcze zobaczę, czy jakieś robaczki tutaj są, czy coś. Tu niby też lata wszystko po kolei, no ale nie ma jakichś tam takich, że siedzą i żerują. Chyba bardziej. Może coś tam. Nie, nie widać nic. Ale zobaczcie tu. Wysypisko, nie? Malutkich chwastów. No i te malutkie się zwalczy, a z tymi dużymi to już na pewno będzie problem. To raczej ręcznie przejdę się, po prostu tak wyrywam szybciutko. Tu dużo tego nie ma, tutaj jest tylko taki kawałeczek w tym dołku, a tam na górze jest czysto. Także spoko. Tu przejść się, wziąć, wyrwać tylko te duże i będzie już naprawdę elegancko. Szkoda fasoli, żeby się zmarnowała w tym dużym chwaście. I właśnie dzisiaj tylko oprysk od chwastów. I tyle. Jak się uda, to jeszcze jutro wjadę jeszcze jedną może jakoś odżywką, żeby to odżywić. Bo w sumie warto, bo fasola fajnie rośnie. To można coś tu pchać jeszcze więcej. O, ale tu jest plaga w tych chwaścików malutkich. Patrzcie to, co tu się dzieje. Wystarczyło tylko ruszyć ziemię oszczędnością. Jeden deszcz, taki porządny, kilkudniowy. Znaczy no, nie jeden, no kurde, kilka dni padało. Trochę litrów spadło. I normalnie nasiane. Wszędzie zieloniutko się zaczyna robić. Jak to kurde by tego nie opryskał. Nie chcę wiedzieć, co tu by było za miesiąc.
Tam John Deere'ka zgasiłem, żeby tu coś nagrać takiego. Ale spoko jest, naprawdę. Tutaj jest taki ten od miedzy, znaczy od miedzy, od mojej pszenicy. Takie dwa rządki, nie wiem, czy to widać. To tutaj już jest masakra, nie? Bo dotąd tak jakby pryskał pryskiwacz i tu jest czysto w miarę. A tu, gdzie nie pryskał, ten doglebowy oprysk, to normalnie masakra. A wszystko tak samo było oszczędnością jeżdżone, nie? Także jest duża różnica. Na pewno ten preparat coś podziałał. Tak o. Słońce już zachodzi. Wszystko ładnie wygląda. Jakby nie ten deszcz, to pewnie ta fasola by była taka malutka. Ale akurat udało się. Troszkę się klei na koła, bo jest jeszcze wilgotno. Czy dobrze nie przeschło z wierzchu. O, jakaś kurde. Kawałek metalu. Trzeba schować. Tak o, się pryska. Aby tylko gradu żadnego nie było i będzie luks. W tamtym roku było może z pół tony z hektara. Nie, no może troszkę więcej niż pół tony. No ale kurde, w tym roku mam nadzieję, że będzie lepsza ta fasola i wydajniejsza. Też ten opryskiwacz fajnie pewnie dużo da, bo jednak te zabiegi są dokładniejsze. O, coś kapie. Kurwa, dobrze, już myślałem. Stąd? Też nie wiem nic. Się przestraszyłem, że z opryskiwacza już coś się leje. Na razie wszystko chodzi dobrze, to nie ma co psuć. Nie wiem, może jeszcze dogram wam, jak tam góra wygląda. I tyle. Ja sobie tutaj działam. No i tak widzieliście taki przejazd krótki. Naprawdę nie wygląda ta fasola źle. Myślę, że warto jeszcze coś się odżywić, jakimś, nie wiem, dodać jej jeszcze jakichś składników. Naprawdę będzie chyba w porządku.
Nie jest idealna, ale jest spoko. Na pewno jest o wiele lepsza niż w tamtym roku. Jak nie będzie tych chwastów, to już będzie super. Myślę, że jakiś plon będzie z niej. Zysk. Chyba że ceny nie będzie całkiem. To będzie masakra. Ale nie wygląda to naprawdę źle jak na razie. Dobrze, że te deszcze były, bo bez nich to już pewnie by wszystko zwiędło.